Biedne dyski, takie nowiutkie, szczęśliwe, nieświadome, myślą sobie, że będą miały lekkie życie, system operacyjny i jakąś gierkę od czasu do czasu się z nich odpali, ale nie, nie, nie. Ze mną nie będzie tak lekko. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Zaczynamy dzisiaj drugą edycję tortur dysków SSD. Dokonaliście wyboru, ja dorzuciłem również coś od siebie, także mamy łącznie 8 dysków, które poddamy testom wytrzymałościowym, ale nim przejdziemy do przedstawienia szczęśliwych uczestników tego testu, chciałbym Wam powiedzieć tak pokrótce o charakterystyce dysków SSD i co sprawia, że kończą swój żywot. Pamięć flash zbudowana jest z komórek, w których przechowywane są dane i podczas gdy zapisujemy na dysku jakąś grę, film, zdjęcia, cokolwiek, jakiekolwiek dane, do tych komórek wędrują elektrony. Zjawisko to nazywa się tunelowaniem i ma taki efekt uboczny, że wraz z większą ilością zapisanych danych z czasem w warstwie tak zwanego izolatora odkładają się negatywne ładunki tych elektronów, które niestety w pewnym momencie wyłączają nam możliwość zapisywania danych w danej komórce. Oczywiście zdarzają się również takie sytuacje, gdzie pada na przykład kontroler, no ale my tutaj sprawdzamy co innego, no i będziemy się skupiać właśnie na takiej sytuacji, kiedy wszystko jest w porządku i zapisujemy po prostu i kasujemy z dysku dane. Także wracając do tych elektronów, im więcej ich w danej komórce się pojawi i zniknie, tym większe szanse na awarię dysku. No i jest to również prosty sposób na zrozumienie tego, dlaczego dyski MLC czy SLC są w teorii bardziej trwałe od dysków TLC oraz QLC. W przypadku dysków na kościach MLC w jednej komórce możemy zapisać jedynie 2 bity danych. Jeżeli chodzi o dyski TLC, bity są już 3. Na dyski QLC mają 4-bitowe komórki. Także mamy w przypadku dysków MLC 4 wartości, w przypadku dysków TLC 8 wartości do zapisania, a QLC to aż 16. Jest to jakaś zaleta, gdzie Na mniejszej przestrzeni, w cudzysłowie, można zapisać więcej danych, no ale niestety to ryzyko awarii jest troszkę przesunięte do przodu w czasie. Przynajmniej w teorii. Zobaczymy, jak jest w praktyce. Od tego tutaj właśnie jestem. No i nie przedłużając już tego wstępu, przedstawiam Wam uczestników dzisiejszego testu. Dzisiejszego to jest złe słowo, bo ten test będzie trwał przynajmniej rok. <laughs> Zaczynamy od tych dysków, które Wy wybraliście w głosowaniu. Piąte miejsce w nim zajął dysk Plextora, dokładnie model M9PE w wersji z radiatorem. Jest to dysk na kościach TLC z kontrolerem Maxwell i producent podaje, że wytrzyma ten dysk przynajmniej 160 terabajtów. Czwarte miejsce zajął dysk Crucial MX500, jest on również na kościach TLC, ale tym razem mamy dysk pod SATA. Jest on na kontrolerze Silicon Motion i tutaj producent nie podaje ilości zapisanych danych, natomiast jest informacja, że dysk wytrzyma 1,8 miliona godzin pracy. Trzecie miejsce dysk Samsunga, dokładnie 970 EVO Plus na kościach TLC pod M2, jak widzicie, na kontrolerze Phoenix. No i producent tutaj podaje, że 150 terabajtów danych można zapisać bezpiecznie, nim nastąpi ryzyko wystąpienia awarii. Drugie miejsce również Samsung, jest to dysk na interfejsie SATA, tym razem i z kośćmi MLC, kontroler Samsung MJX. No i producent podaje czas do wystąpienia awarii, tym razem 2 miliony godzin. Ile to jest w ogóle 2 miliony godzin? Ja to muszę policzyć. 228 lat? I co? 228 lat wytrzyma, jasne. <laughs> No i pierwsze miejsce również kości MLC, również interfejs SATA, ADATA SU900. Kontroler to Silicon Motion. A jeśli chodzi o wartość MTBW, to niestety producent takiej nie podaje, ale my to sprawdzimy. No a teraz przechodzimy do dysków, które ja wybrałem. Troszkę zdziwił mnie brak jakichkolwiek jednostek na kościach QLC w wynikach, także stwierdziłem, że warto coś takiego do testu dorzucić. No i mamy Adatę SU630 oraz dysk pod M2, również na kościach QLC Crucial P1. Obydwa na kontrolerach Silicon Motion oraz z takimi samymi wartościami MTBW. No i na końcu, to nie znaczy, że najgorszy, w związku z tym, że wygrał poprzednią edycję, jakiś Goodram musiał się w teście znaleźć. No i mamy tutaj model PX500, czyli dysk pod M2 na kościach TLC i z kontrolerem Silicon Motion.
Czyli uczestników testu już znacie, teraz jeszcze dwa słowa o platformie testowej. Mamy procesor Ryzen 5 3400G, no w związku z tym, że jest wyposażony w zintegrowaną kartę graficzną, nie chcemy upychać jeszcze dodatkowego sprzętu do obudowy. Postawimy go sobie na płycie głównej X570 Gaming Plus od MSI. Mamy również aż 64 GB RAMu, takiego budżetowego można powiedzieć, aż się zdziwiłem troszkę, jak tę paczkę rozpakowałem, bo dawno nie widziałem RAMu bez radiatorów. W każdym razie 64 GB, 2400 MHz, jeśli chodzi o częstotliwość, nic nam więcej niepotrzebne, ale w związku z tym, że będziemy zapisywać jednocześnie naprawdę dużo danych, to wydaje mi się, że pamięć operacyjna może się szybko zapchać, stąd aż 64 GB. Mamy również kilka adapterów do dysków, tak żeby było je można podłączyć do złącz PCI Express, w związku z tym, że no nie mamy niestety tyle złącz M.2 na płycie głównej obudowa, no to coś tam sobie wybierzemy, nie ma to większego znaczenia. No i co? Bierzemy się do składania. Witam z powrotem. Jak widzicie, platforma testowa jest już zmontowana, system operacyjny zainstalowany. Teraz wystarczy odpalić program, który posłuży nam za symulację zapisu danych i czekać. A jak pewnie pamiętacie z poprzedniej edycji, wykończenie wszystkich dysków zajęło nam ponad rok, także uzbrojcie się w cierpliwość, chociaż z drugiej strony mamy tutaj również dyski pod M.2 z obsługą nvMe, także one będą troszkę szybciej te dane przyjmowały, nawet wyraźnie szybciej. I ciekaw jestem jednocześnie, czy temperatura pracy, która jest jednak wyższa niż w stosunku do dysków na interfejsie SATA, nie wykończy któregoś z nich dużo, dużo wcześniej.
Teraz jeszcze dwa zdania o programie, którego użyjemy do symulacji zapisu danych. Będzie to ten sam, który został użyty w pierwszej edycji, czyli Anvil's Storage Utility. Jest to ogólnie bardzo przydatny program, który ma sporo wbudowanych narzędzi, jak chociażby benchmarki, czy właśnie coś, co nam się przyda, czyli po wskazaniu folderu z danymi będzie je zapisywał cyklicznie na wszystkich dyskach, a następnie kasował i powtarzał. No i to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Zaczynamy kolejną długą przygodę, a testowane dyski drogę przez piekło. Linki do nich zostawiam Wam w opisie. No a teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego. Cześć.